W poprzednim odcinku dowiedzieliście się, jaki rower wybrać dla dziecka na komunię, ale zacznijmy od początku. Jak zachęcić to dziecko do jazdy na rowerze? Jak wiadomo, dzieci bywają kapryśne, ale uwierzcie mi, one chcą jeździć. Już od najmłodszych lat warto zainwestować w prosty i lekki rower, rowerek biegowy, na którym nasze dziecko nauczy się balansować ciałem i utrzymywać równowagę. Gdy nasz maluch podrośnie, zasługuje na trochę większy rowerek. W pierwszych dniach nauki zafunduj mu boczne kółka i tylny kijek, żebyś ty, rodzicu, mógł mieć wszystko pod kontrolą. Dzieci, jak wiadomo, bardzo lubią ruch, a przy jeździe na rowerze mogą poczuć się jak mali rajdowcy. Pokaż też, że ty także lubisz jeździć na rowerze, a dziecko zapragnie być takie jak ty. Podczas nauki najważniejsze jest bezpieczeństwo, więc zapewnij dziecku kask i odpowiednie oświetlenie. Nauka powinna odbywać się w miejscu z dala od samochodów, najlepiej jeśli będzie to jakaś ścieżka rowerowa, yy, na przykład na osiedlu. Bądź dumny ze swojego dziecka i je pochwal. Powiedz, że w nagrodę kupisz mu jakiś odjazdowy dzwonek do roweru, a na pewno będzie chciało się uczyć dalej. A najważniejsze w tym jest to, że maluch będzie wdzięczny za wspólnie spędzony czas. Do tej pory pamiętam, jak tata mnie uczył jeździć na rowerze i te emocje, gdy okazało się, że nie trzyma tylnego kijka, a ja jadę sama. No naprawdę nigdy tego nie zapomnę i dlatego też dzisiaj umiem jeździć na rowerze. E, więc powodzenia w nauce e, Waszych pociech. E, zasubskrybujcie nasz kanał, zostawcie komentarz, lajkujcie. E, zapraszam też na naszego Instagrama, Fajoski Kanał, a wy lećcie po swoje pociechy.